Dlaczego gwiazdy migoczą, a planety nie? Zanim światło trafi do naszego oka, musi przejść przez atmosferę Ziemi. Jest to ośrodek bardzo niestabilny i zróżnicowany. Jego parametry optyczne zależą zarówno od gęstości, jak i temperatury, te zaś nieznacznie zmieniają się w zależności od miejsca i czasu. Gwiazdy mają prawie zerowe rozmiary kątowe, więc całe światło wpadające do naszego oka przechodzi przez te same masy powietrza. Zmienność ich własności optycznych powoduje zmiany kierunku. W lunecie widać wyraźnie drgania gwiazdy i jasności. Im bliżej horyzontu, tym efekt silniejszy, ponieważ światło mija większe masy powietrza. Planety mają niewielkie rozmiary kątowe, widzimy ich tarcze. Jeśli planeta ma rozmiary kątowe np. 1 minut, to proste poprowadzone od oka do przeciwległych punktów tarczy planety oddalają się od siebie na odległość 1 metr już w odległości 3 km od oka. Światło od różnych fragmentów planety biegnie przez różne masy powietrza. Zmiany parametrów optycznych powietrza następują losowo. Tak więc suma wszystkich promieni jest bardziej stabilna i pod względem kierunku, i pod względem jasności. Dlatego planety nie migoczą.